Szczęść Boże, drogie dzieci. Na dzisiejsze spotkanie z Wami przyniosłem moje ulubione breloczki do kluczy. Jeden przypomina o piłce nożnej, drugi jest takim kalendarzem, który oblicza wszystkie daty i z przeszłości, i z przyszłości. Inne mówią o podróżach do dalekich krajów. Jeden mówi o świętym Józefie Kalasancjuszu. Lubię te breloczki, ponieważ kojarzą mi się z tajemnicą. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii będzie mówił o tajemnicy. Zachęcam Was, żebyście też zrobili swoje własne breloczki do kluczy.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie tekturkę, kolorowe kartki, sznurek, ołówek, nożyczki, klej, przedmiot do odrysowania kółka, na przykład nakrętkę na słoik i klucz.
Do Jezusa przyszedł trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością Jezus wyciągnął rękę, dotknął trędowatego i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił. Jezus mu surowo przykazał: uważaj, nikomu nic nie mów.
Ojciec Mateusz powiedział nam, że ma kolekcję swoich ulubionych breloczków, które kojarzą mu się z tajemnicą. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi nam o tajemnicy. Zrobimy breloczek z kluczem, do którego zachęcał nas ojciec. Na tekturce odrysujcie kilka kółek od zakrętki i wytnijcie. Na dwóch kolorowych kartkach tak samo rysujemy kółeczka i wycinamy. W tak przygotowanych kółkach robimy dziurki. Można to zrobić dziurkaczem. Sklejamy tekturowe kółka razem tak, aby powstał jeden otworek. Smarujemy klejem i doklejamy jedno na drugie.
Po obydwu stronach naklejamy kolorowe kółeczka w ten sam sposób. Zrobiony warkoczyk przewlekamy przez dziurkę naszego breloczka. Następnie naciągamy klucz przygotowany i wiążemy. Tak wykonany breloczek zdobimy według własnego pomysłu. Ja nakleję serduszko.
Wybrałem jeden breloczek ze świętym Józefem Kalasancjuszem i znalazłem odpowiedni do niego klucz. Taki wielki. Taki wielki klucz na pewno otwiera coś tajemniczego i tak jest w rzeczywistości. Dlaczego Pan Jezus po uzdrowieniu trędowatego, człowieka bardzo ciężko chorego, nakazał mu tajemnicę? Ponieważ nie chciał, żeby wszyscy ludzie przychodzili do Niego tylko ze względu na swoje potrzeby. Jezus chce, żebyśmy przychodzili do Niego ze względu na to, że jest Bogiem, który nas kocha, który opowiada nam o swoim Ojcu, który przynosi nam zbawienie. Nasze potrzeby, nasze choroby, strapienia są dla Niego bardzo ważne, ale nie są najważniejsze. A ten klucz służy do otwierania kościoła, w którym pracuję. I dlatego ile razy będę do niego wchodził, będę go otwierał, będę sobie przypominał, że Jezus jest największą tajemnicą.